Witamy wszystkich kolegów i koleżanki na kanale Razem z naszymi gołębiami. Dzisiaj e, przyjechaliśmy tutaj do kolegi z naszego oddziału Sławka Olendra e, nagrać filmik e, dotyczący, jak już wcześniej był wstawiony filmik, akcji charytatywnej, e, która jest organizowana na rzecz naszego kolegi, e, może nie na rzecz naszego kolegi, ale pomagamy mu e, dla jego siostry zbierać pieniążki, tak jak to już było pokazane na wcześniejszym filmiku, który możecie zobaczyć na naszym kanale. Tak jak mówiłem, dzisiaj wybraliśmy się tutaj do pana e, Sławka Olendra, który chce przekazać e, gołąbka na licytację, tak? E, gołąbek wywodzi się z linii jakich tam gołębi?
Ech, o, może zaczniemy. Oj, ojciec młodego. Jest to oryginalny gołąbek od Jakoba Portfilta. Jest to wnuk Dezota, jednego z najlepszych jego gołębi. Gołąb bardzo żywotny. Oj, ej, szkoda go.
Tutaj rodowody i ten wszystko tam pan Sławek nam prześle, także będą pokazane na filmiku.
Tak. Oj, będą wstawione. Jest matka młodego. Jest to bezpośrednia córka samicy, która wygrała lot z Bucz na osiem tysięcy, yy, zaraz sprawdzimy, na siedem, yy, siedem tysięcy osiemset gołębi. Także przepiękna samica. Pięk-, piękne skrzydło. Także myślę, bardzo wartościowa, wartościowa para. Że ktoś jak nabędzie tego gołąbka, myślę, że nie będzie żałował. Młody.
Yy, także gołębie można licytować na Facebooku, na stronie, yy, stronę podamy w opisie filmiku, także tego gołąbka będzie można wylicytować yy, na stronie.
Piękny młodek, zdrowiutki. Gołąbek będzie zaszczepiony, bo teraz także numer gołąbka, żeby sześćset siedemdziesiąt dziewięć. Także gołąbek zdrowiuteńki, różowy, aż skórka.
Także pan Sławek tutaj dowiedział się od nas o, o tej akcji, tak?
Tak, tak.
Na kanale, co był film wstawiony. Także widzimy, już mamy praktycznie drugi dzień aukcji, a tam yy, są wystawione tylko trzy gołębie i już mamy praktycznie kwotę powyżej tysiąca złotych za te gołębie. Także,
Także myślę, że tutaj będzie wartościowy, bo naprawdę w rodowodach będzie widać, to nie są gołąbki, gdzie tam jakiś dawno temu ktoś latał, to są po gołębiach, które i rodzice, i dziadkowie bardzo dobrze latały gołąbki. Jest dużo gołębi czołowych i w Belgii, i w Holandii, tam w rodowodach, które latały. Także myślę, że, że ciekawy materiał.
także widzimy tutaj rodowód. To jeszcze wszystko będzie zdjęcie przesłane, tam pan nam Sławek prześle na maila, także to wszystko dokładnie pokażemy i będzie wszystko na Facebooku, na stronie. Także dziękujemy ślicznie.
Chcieliśmy jeszcze właśnie podziękować dla Sławka, że za taki gest, który też go to wzruszył, ten filmik, który tu został nagrany przez Maćka i przez Patryka. Także chcielibyśmy, chciałbym mu serdecznie podziękować za taki prezent, który, który zafundował w, w imieniu i, i Oli rodziców i także Maćka. Także bardzo dziękujemy, Sławek, że jest taki, zrobiłeś taki fajny geścik, nie? Także może znajdą się inni hodowcy z naszego oddziału, będą chcieli taki filmik, filmik też z nami nakręcić i podarować tego gołąb, gołąbka na aukcję. Także no to jest dla Oli o gołębim sercu. Także <clears throat> jeszcze raz Ci serdecznie dziękuję i
Dziękuję.
Także wszystkim hodowcom zapraszamy na licytację. Jak będzie tylko pojawi się ten gołąbek na licytacji, to tu dla pana Sławka damy znać, jaka tam, jak przebiega ta licytacja i miejmy nadzieję, że ktoś, kto naby, nabyje tego gołębia, będzie się cieszyć nim. Także dziękujemy ślicznie i wszystkim hodowcom życzymy dobrych lotów.